Ra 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 Radio Wnet. Radio Wnet. Ra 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 Radio Wnet. Radio Wnet. Radio Wnet. P L.
Witam Państwa. Z prawdziwą przyjemnością się z Państwem witam, bo jakiś przełom w moim życiu nastąpił. Pamiętam, jak za komuny chciałem być speakerem radiowym. Niestety zła komuna mnie odrzucała, zresztą Michnika też odrzuciła i w ogóle prześladowania były wtedy straszne politycznie, więc teraz wreszcie Radio Wnet udostępniło mi antenę i mogę się bawić, bawić speakera. Jak Państwo wiecie, jak Państwo wiecie, jestem przedstawicielem rzadkiego gatunku publicystów, polityków, ideologów, którzy chcą odrodzenia w Europie normalnej takiej prawicy, czyli krótko mówiąc rządów normalności, że białe jest białe, czarne jest czarne, nawet Pismo Święte tak mówi, niech mowa wasza będzie tak, tak, nie, nie, co nadto jest od złego jest, prawda? I ludzi, którzy wierzą, że człowiek powinien ponosić odpowiedzialność za swoje decyzje. No, żyjemy w czasach demokracji, to mówię tak brzydkie słowo, ale czasami trzeba je powiedzieć. Więc żyjemy w czasach demokracji i większość ma rację i większość narzuca swoje wartości całej reszcie. W związku z czym, w związku z czym większość ludzi nie lubi ponosić odpowiedzialności za swoje czyny. Większość ludzi chce, żeby nimi rządzono, żeby za nich decydowano. I oczywiście, jeżeli chodzi o politykę zagraniczną, prawda, to rzeczywiście nie można jej prowadzić demokratycznie, to ktoś to musi robić, ale, ale chodzi o, o coś zupełnie innego. Chodzi o podejmowanie decyzji za siebie. I tu może powiedzmy o jednej z takich różnic między lewicą a prawicą. Otóż, <coughs> przepraszam bardzo. Otóż lewica uważa, że człowiek jest kompletnym debilem. Jest bydlęciem, za które trzeba podejmować decyzje. Ten człowiek nie jest w stanie podjąć decyzji, czy nawet ubezpieczyć. Proszę zauważyć, że siedzę tutaj w hotelu europejskim, tu się mieści siedziba Wnet, po drugiej stronie jest pałac prezydencki, tam urzęduje jego ekscelencja Bronisław Komorowski. No i z jednej strony pan prezydent jest uprawniony na mocy konstytucji do podejmowania decyzji o losie Polski za lat dwadzieścia, pięćdziesiąt, bo on takie różne decyzje podejmuje, wetuje ustawy, ma takie duże uprawnienie, a z drugiej strony traktuje się go jako kompletnego debila, który nie jest w stanie podjąć decyzji, czy na przykład ubezpieczyć, czy nie. Czy, czy płacić składkę emerytalną i potem mieć emeryturę, czy też nie płacić składki emerytalnej i nie mieć emerytury. Prawda? No otóż Nie wolno takiej decyzji podjąć, czy chce, czy nie chce, musi się ubezpieczyć. Otóż w sprawach osobistych nie wolno nam podejmować decyzji o sobie, o swoich dzieciach. Ja muszę posłać dziecko do szkoły i to w takim wieku, w jakim sobie państwo życzy, a nie w jakim ja sobie życzę. Ja znam swoje dziecko, państwo nie zna mojego dziecka. Program tej szkoły zatwierdza ministerstwo, nawet prywatne szkoły mają program zatwierdzany przez Ministerstwo Edukacji Narodowej. No, także ja nie mogę zdecydować o tym, czego się uczy moje dziecko w tej szkole. No. To dziecko musi być szczepione tym, co chce państwo. Ja nie mam też tutaj nic do gadania, a przynajmniej bardzo niewiele. Także, krótko mówiąc, w swoich sprawach nie wolno im podejmować decyzji. Z drugiej strony lewica uważa, że ten sam debil, który nie umie podjąć decyzji o własnym dziecku, to on w głosowaniu powszechnym, to on wybierze najlepszego prezydenta, prawda, podejmie decyzję o Anschlussie do wspólnoty europejskiej, czy, do, czy już nawet do Unii w tej chwili. Prawda? Ten człowiek wybierze ministra finansów. Proszę zauważyć, że w dzisiejszej ochlokracji również przestępcy głosują, w więzieniach są urny wyborcze i ten facet skazany za machlojki wybiera ministra sprawiedliwości, prawda, albo ministra finansów pośrednio, prawda. Czyli uważa się, że tego idiotę, który nie umie podejmować decyzji o swoim losie, on jest jednocześnie geniuszem, który podejmuje decyzję o całej Polsce. Prawica dokładnie odwrotnie. My uważamy, że człowiek jest odpowiedzialny za siebie i może podejmować decyzję o sobie, a jak źle podejmie, to, to trudno jego pech, prawda? To jego sprawa. Chcącemu nie dzieje się krzywda. To jest taka podstawowa zasada prawicy. Tym się różni prawica od lewicy. Chcącemu nie dzieje się krzywda. No i natomiast to nie znaczy, że on może podejmować w głosowaniu decyzję o mnie, prawda? Ja sobie nie życzę, żeby e, pani Kowalska i pani Wiśniewska w głosowaniu decydowały, jak, czego moje dziecko się, się ma uczyć w szkole, prawda? To, że jest ich więcej, no niestety, no, durniów jest więcej niż mądrych i każda demokracja polega na tym, że jest z roku na rok coraz głupiej. Nawet w Stanach Zjednoczonych, które zaczęły, prawda, bardzo dobrze, miały dobrą konstytucję i ta demokracja była trzymana w ryzach, to jeszcze była republika, a nie demokracja. W tej chwili to już jest normalna demokracja i staczają się w tempie, w tempie batyskafu, prawda, lecą sobie spokojnie na dno. Także, także to jest ta podstawowa różnica i będziemy mówili o konkretnych zastosowaniach, ale chciałem na początek, prawda, jako wprowadzenie te parę słów powiedzieć. Jeżeli Państwo chcą zadzwonić, to telefon tutaj jest pięćset dziewięć trzysta trzydzieści trzysta siedemdziesiąt cztery pięćdziesiąt dziewięćdziesiąt trzy trzydzieści trzydzieści siedem i cztery na końcu. Mówię to dwa razy, bo ludzie mają różną, różną percepcję. Pamiętam taką historyjkę, jak dzwoni o trzeciej nad ranem telefon i facet się pyta, czy to jest, czy to jest telefon pięćset dziewięć trzysta trzydzieści trzysta siedemdziesiąt cztery? Nie, to pięćdziesiąt dziewięćdziesiąt trzy trzydzieści trzysta siedemdziesiąt cztery. A to przepraszam bardzo, że budziłem, nie szkodzi, tak musiałem wstać, bo dzwonił telefon. Także, e, wie pan, No Państwo, to trzeba, trzeba, różni ludzie różnie pamiętają telefony, podaję na, na wszelki wypadek w obu wersjach. W obu wersjach. I jeśli ktoś chciałby, chciałby zadzwonić, to bardzo prosimy. A ja kontynuuję temat, temat tego, o czym będziemy mówili. Otóż jedną z konsekwencji przyjęcia zasady, że chcącemu nie dzieje się krzywda, jest to, że podatki są malutkie i człowiek sam podejmuje decyzję za siebie, za siebie, jak decydować, wydawać swoje własne pieniądze. To są duże podatki. Duże podatki oznaczają, że ja płacę jakieś pieniądze i ktoś tam za mnie decyduje, gdzie te moje pieniądze wydać. Prawda? Im wyższe podatki, tym mniej wolności, wolności człowieka. Także miara podatki to jest bardzo ważne w tym ustroju. <clears throat> I proszę zauważyć, że podatki, kiedy Ameryka była wolnym jeszcze krajem, a to podatki tam wynosiły, no trudno powiedzieć, bo nie było dochodowego, ale w przeliczeniu na dochodowy eksperci mówią, że około trzech procent, a w Anglii były wtedy potworne, bo były pięć procent i ludzie uciekali przed tymi podatkami do Ameryki, są były dwa razy niższe prawie, prawda? I nie było dochodowego, powtarzam. Zresztą w Anglii też jeszcze wtedy nie było wprowadzone, dopiero w wieku dziewiętnastym. W Ameryce w tysiąc dziewięćset trzynastym dopiero był podatek dochodowy. No i jak wprowadzono te, te podatki, to w, w tym czasie w, w Europie one rosły, tam od najwyższe były wtedy w Austro-Węgrzech dwanaście i pół procent, potem już było po wojnie dwadzieścia pięć procent, to już nie, niepodległa Polska wyzyskiwała swoich ludzi dwa razy gorzej niż Austro-Węgry, a y, trzy z hakiem raza gorzej niż, niż zabór pruski czy, czy rosyjski. E, w, dlatego, że w Galicji była naj, największa nędza. E, no ale w Polsce sanacyjnej też była nędza i, i, i upadek wszystkiego. Ja nie znoszę sanacyjnej Polski, ale potem przyszedł taki towarzysz Hitler, wybitny socjalista, który wprowadził podatki w Niemczech jeszcze wyższe, jeszcze wyższe, w porównaniu z dzisiejszymi były malutkie. Dzisiaj podatki są dwa i pół raza wyższe niż za Hitlera. No, to znaczy, że, że klika Kaczyński-Tusk wyzyskuje mnie dwa i pół raza bardziej niż Adolf Hitler wyzyskiwał mojego ojca. No i ta, ta w tej chwili podatki, licząc już składki na, na ZUS, które są przecież podatkiem, te podatki wnoszą obecnie około osiemdziesiąt trzy procent. Natomiast niewolnik w Rzymie miał prawo zatrzymać dla siebie dziesięć procent tego, co zarobił. Z tego wynika, że podatki w Rzymie wynosiły dziewięćdziesiąt procent. No więc proszę pokazać ten, ten, patrzeć na, na tę skalę. Prawda? Wolny Amerykanin trzy procent, my osiemdziesiąt trzy procent, niewolnik dziewięćdziesiąt procent. To żeby tak zdać sobie sprawę, w jakim punkcie jesteśmy na skali między człowiekiem wolnym a niewolnikiem. Przy czym trzeba jeszcze pamiętać, to już nie tyczy prawa, tylko realiów, że właściciel niewolnika zabierał mu dziewięćdziesiąt procent tego, co on zarobił. dziewięćdziesiąt procent mu zabierał, ale musiał za to dać mu wyżywienie, mieszkanie i ubranie. Natomiast Od nas zdzierają osiemdziesiąt trzy procent, a sami sobie musimy kupować jedzenie, dbać o mieszkanie i o ubranie. Więc materialnie mamy się znacznie gorzej niż niewolnik w Rzymie starożytnym. Także z tego trzeba sobie zdać sprawę, jak traktuje nas, nas dzisiejsze państwo i no, to jest, to jest rzecz, rzecz, rzecz podstawowa, żeby zdać sobie sprawę z niewoli, w jakiej żyjemy, bo jeżeli dają nam dużo żarcia, to nie znaczy, że przestaliśmy być niewolnikami, prawda? To jest to, co nam wolno, a czego nam nie wolno. I powtarzam jeszcze raz, tu chodzi o odpowiedzialność, bo wolność musi być związana z odpowiedzialnością. Lewica tam mówi o takiej wolności od pasa w dół zwłaszcza, ale bez odpowiedzialności. Natomiast my mówimy o odpowiedzialności. Ty możesz podjąć jaką chcesz decyzję, ale jak zbankrutujesz, to nikt ci nie pomoże. Trudno, to jest... Ty podjąłeś złą decyzję, musisz być za to ukarany. Prawda? Człowiek się musi uczyć na błędach. No a jak pan się uczy na błędach, jak nie wolno mu błędów popełniać? Prawda? W wyniku, w wyniku czego ludzie głupieją w tym ustroju lewicowym coraz bardziej. Ludzie traktowani jak małe dzieci zachowują się jak małe dzieci. Tylko proszę popatrzeć. Jak idzie małe dziecko z mamusią, tak? I idą sobie ulicą i, i dziecko się wyrywa. Tu chce lecieć, tam wystawa, tam chce przelecieć, mama go trzyma za ręką, on się wyrywa. Proszę postawić to dziecko samo na ulicy. Matka znika za rogiem. Nie widać matki. Co robi dziecko? Staje, rozgląda się, zanim zrobi krok, to trzy razy pomyśli. Prawda? Bo ono wtedy jest odpowiedzialne samo za siebie. I postępuje rozsądnie. Natomiast jak nie jest za siebie odpowiedzialny, to postępuje jak wariat. I to właśnie się dzieje dzisiaj, dzisiaj z ludźmi, którym dało się odrobinę wolności, ale bez kompletnie odpowiedzialności. Jest to wolność potem niewolnika, który mocno tam skakać, a i tak pan mu w razie czego tam da, da, da jeść, da, da, da schronienie, prawda, odzież mu zapewni. Także to jest, to jest ta różnica. I ludzie nie chcą odpowiedzialności. Bo popatrzmy, jak to ma wyglądać w ustroju właśnie liberalnym, w sensie klasycznym oczywiście, a nie w sensie tym lewicowym. No, człowiek, człowiek zakłada firmę i może zbankrutować. W każdej chwili on się boi, że zbankrutuje. On jest, on, w tej, ta, ta panika go zmusza do tego, że on, że on całą, całą noc, prawda, siedzi, myśli, jak tu, co tu robi, żeby nie zbankrutować, żeby się rozwinąć, prawda. To wyścig szczurów trwa. Jego robotnicy też się boją, że w każdej chwili yy, właściciel może ich wyrzucić z roboty, jak będą źle, jak będzie źle pracował, prawda? Firma może zbankrutować i stracą pracę. Tak wszyscy się boją. I dzięki temu, że cała firma się boi, to wszyscy pracują bardzo dobrze i mamy dobre i tanie towary i po pracy żyjemy sobie jak królowie. No, to jest to, że właśnie to, żeby ludzie się bali. Ale ludzie tego nie chcą. Ludzie wolą mieć mało, ale bezpiecznie. Otóż nie ma w tym nic złego. Tylko dlaczego ta większość, która chce mieć mało, ale bezpiecznie, narzuca swoje wartości tej mniejszości, która chce ryzykować, prawda?
To jest, to jest to pytanie. Co jest z tą, z tą mniejszością ludzi, którzy chcą ryzykować, którzy się nie boją brać odpowiedzialności? To w każdym społeczeństwie jest ich mniejszość. Tylko w Ameryce jest jakby większa mniejszość niż, niż w Europie. Dlaczego w Ameryce to jest większa mniejszość? A to z bardzo poważnych powodów. To dlatego, że ludzie, którzy chcieli brać odpowiedzialność na, na siebie, wyjeżdżali do Ameryki bardzo często. I w wyniku tej, tej selekcji, no, nie, nie powiem naturalnej, w wyniku tej selekcji w Ameryce taka partia herbatki ma połowę, to jest połowa republikanów, czyli ma powiedzmy około dwadzieścia pięć procent obywateli, no to jest prawica. Natomiast w Polsce, no, gdybyśmy osiągnęli piętnaście procent, to byśmy byli cali szczęśliwi, cali szczęśliwi, prawda, to wymaga, to wymaga dobrego dostępu do mediów i tak dalej, ale piętnaście procent góra, co możemy osiągnąć. Reszta ludzi nie jest w stanie tego zrozumieć, a jeżeli rozumie, to tym bardziej się wzdraga z przerażeniem, jak to mielibyśmy sami podejmować odpowiedzialność za siebie. Na przykład, nie wiem, czy Państwo słyszeli, ale, ale yy, czytałem parę miesięcy temu, że rodzice hiszpańscy wyrażają wdzięczność rządowi, że rząd weźmie się za problem otyłości ich dzieci. Prawda? Czyli to nie obywatel jest odpowiedzialny za swoje dziecko, tylko rząd, prawda? Rząd ma się zająć tym problemem. Obywatele umywają ręce. Obywatele też mówią, no, niech, niech rząd układa pro-, program szkolny, niech, niech rząd dobierze szkołę dla mojego dziecka. To jest bardzo wygodne. Ja nie muszę się martwić, martwić dokąd posłać dziecko, no bo już rząd się o to zatroszczył. Ja nie muszę się martwić, czy dobrałem mu dobrą szkołę, czy ten program pasuje, bo program jest jeden, prawda, czy dwa i rząd mówi, do jakiej szkoły moje dziecko ma iść, robi testy psychologiczne i, i to podejmuje. A jeżeli wybierze źle, to mogę psioczyć na rząd, bo jeżeli ja, ja wybiorę źle, no to żona, prawda, mi suszy głowę, dzieci mają do mnie pretensje, a teraz ja mogę powiedzieć, to nie ja winien jestem, to rząd. To jest bardzo wygodnie nie ponosić odpowiedzialności za siebie, prawda? Dziecko jest za tłuste, no to rząd tego problemu nie rozwiązał, prawda? To moja wina, prawda? To wina żony, że, że tak utuczyła tego dzieciaka. No nie, to jest wina rządu. No, rząd powinien jakąś politykę zrobić, powołać w Ministerstwie Wyżywienia komórkę odchudzania albo, albo odwrotnie, prawda? I rząd się tym problemem powinien zajmować. Więc rząd zajmuje się dzisiaj wszystkim, jak kiedyś mi to firma zauważył, że mamy, mamy rządową agencję, która zajmuje się tym, żeby ludzie nie palili, a z drugiej strony y, istnieje druga agencja, która zajmuje się tym, żeby farmerzy mieli jak największe zyski z uprawy tytoniu, prawda? I te agencje wydają pieniądze na ogłoszenia, prawda, odpowiednie, tam jakieś polityki prowadzą. Mhm.
Proszę zauważyć, że na przykład w tej chwili rząd prowadzi politykę, żeby ludzie nie palili, bo podobno, podobno dzięki temu, że ludzie nie palą, to żyją dłużej. Ale z jednej strony, ale zaraz po tym Ministerstwo Finansów biadoli, że jak ludzie będą żyli dłużej, to skąd pieniądze na ich emerytury, prawda? I, i, i teraz, i teraz ten, ten rząd, rząd musi teraz podnieść wiek emerytalny albo coś, bo w wyniku tej polityki ludzie żyją za długo i, i, i teraz nie ma pieniędzy na emerytury. Ja na, ja na przykład mówię zupełnie serio, istnieje taka, przynajmniej istniała, nie wiem, czy jest w tej chwili przestrzegana w Sejmie, zasada, że jeżeli ktoś zgłasza projekt jakiejś ustawy, to powinien podać źródła jej finansowania, nie? Otóż, jeżeli ktoś twierdzi, że palenie, że zakaz palenia spowoduje wydłużenie życia, to ten ktoś powinien podać, z czego się pokryje, pokryje yy, dodatkowe pieniądze, pieniądze na emerytury, prawda? Bo fundusz emerytalny jest, jest bankrutem i tak zresztą, ale yy, jeżeli byłby, byłoby to sukcesem, to tak jest. To samo zresztą, to samo zresztą mamy taki przykład, była dyskusja o pasach w samochodach. Ja byłem jedynym posłem, który tłumaczył, że nie, nie tylko trzeba, że bronię wolności tutaj, ale co więcej, tłumaczyłem, że wprowadzenie pasów spowoduje zwiększenie wypadków śmiertelnych. Więc był ryk śmiechu na sali sejmowej. Po roku oczywiście ilość wypadków śmiertelnych wzrosła. Wzrosła, to, to było oczywiste, że, że, że tak będzie. Oczywiście nie jest to liczba wypadków śmiertelnych wśród kierowców, tylko wśród pieszych, bo jak kierowca czuje się pewnie, to ostrzej jeździ i rozjeżdża wtedy pieszych. No i, no i, no i tak się stało, ale nie o to chodzi. Chodzi o to, że jeżeli firmy ubezpieczeniowe, bo to one się domagały wprowadzenia pasów i twierdziły, że w wyniku wprowadzenia pasów spadnie ilość wypadków śmiertelnych, to ja się pytam, czy po wprowadzeniu tego zakazu, na, na, nakazu jazdy w pasach, to czy one obniżyły składkę? No bo przecież jeżeli będzie mniejsza ilość wypadków, to będzie mniej odszkodowań, to one powinny obniżyć składkę. Ale nie obniżyły. Zresztą bardzo słusznie, bo jak, powie, bo jak powiadam, bo jak powiadam, no, ilość wypadków wcale śmiertelnych nie spadła, tylko wręcz przeciwnie, oczywiście wzrosła. Także nawiasem mówiąc, jak już przy tym jesteśmy, tak mówię felietonowo, również ograniczenie prędkości. Wszędzie na świecie, akurat się tym problemem zajmowałem, ograniczenie prędkości powoduje wzrost liczby wypadków śmiertelnych, a, a zwłaszcza nieśmiertelnych też, a to, a to z bardzo prostej przyczyny. Jeżeli ja jadę, załóżmy, z Warszawy do Szczecina, to ja mogę jechać sto dwadzieścia na godzinę, a mogę jechać sześćdziesiąt na godzinę, czy osiemdziesiąt, prawda? I jeżeli jadę sto dwadzieścia na godzinę, to ja tę drogę przebywam w cztery czy w pięć godzin, prawda? Natomiast jeżeli jadę sześćdziesiąt na godzinę, to jadę dziesięć godzin.
No i po siedmiu godzinach jazdy jestem, jestem bardzo zmęczony. Człowiek bardziej zmęczony, tym łatwiej, e, prawda, ma, ulega wypadkom. E, co więcej, co więcej, jeżeli jeździ się szybciej, to można by dziesięć procent samochodów, że tak powiem, zwolnić z jazdy. Na przykład najgorsze, najgorsze y, samochody w najgorszym stanie technicznym można usunąć, bo pozostałe jeżdżą szybciej, przewożą tę samą ilość towarów, co, co tam. Również najgorszych kierowców można zwolnić, bo pozostali jadą szybciej, przewiozą te same towary, yy, co tamci. A dziewięćdziesiąt procent wypadków powoduje dziesięć procent najgorszych, na, najgorszych kierowców i, i najgorszych samochodów. Trzeba o tym pamiętać. Prawda? Także, także podniesienie limitów prędkości powoduje spadek tego. Oczywiście wiadomo, dlaczego, dlaczego wprowadza się te, się te ograniczenia. Mianowicie takie, że jak jest płynność ruchu, ludzie jeżdżą gładko i szybko, to wtedy spada zużycie benzyny, a państwo ma od tego procent, prawda? Jeżeli po mieście jest ograniczenie do pięćdziesięciu, no to ludzie muszą długo jechać, prawda, spalają tę benzynę, stoją w korkach, prawda, znakomicie się korki robią, ludzie się zapychają, no i zysk państwa z akcyzy od benzyny jest ogromny. Proszę pamiętać, że z każdego, z każdego litra wpływa tam, wpływa tam, no, prawie cztery złote. Wpływają z tytułu różnych podatków. Różnych podatków. Bo to nie jest tylko akcyza, to jeszcze inne podatki płacone przez, przez stacje benzynowe, podatki płacone przez rafinerię, prawda, robotnicy pracujący płacą podatek, to wszystko jest, prawda, w tym, w tym ukryte. Także, także im więcej, im więcej ludzie palą, tym dla państwa jest, jest korzystniej. Stąd na przykład nakaz zapalania świateł w dzień. Na przykład Austria już to zniosła, ale, ale wprowadzono to pod tam różnymi pretekstami. A prawda jest taka, że samochody, które mają jeżdżą na światłach, zużywają na sto kilometrów o zero przecinek sześć litra paliwa więcej. I znów do państwa wpływają tutaj, tutaj dodatkowe pieniądze i o to tylko chodzi. Ale o tym, jak, jak to się w praktyce wygląda, to porozmawiamy sobie może za tydzień, znaczy na pewno za tydzień będę tutaj, bo jak powiedziałem, jestem wynajęty jako speaker, więc zgadam, jak Państwo widzą, dość płynnie. I dziękuję Państwu bardzo i do usłyszenia za tydzień.
Ra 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 Radio Wnet. Radio Wnet. Ra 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 Radio Wnet. Radio Wnet. Radio Wnet.